I maszyna naprawiona. No. Naprawiła się. Uszczelka ino była i tu ino trzeba było wkręcić te trzy śruby. Ja na dwie śruby odkręciłem i uszczelka. Kurwa. I gazuje i nie dusi się. No. Maszyna chodzi. Dużo nie było pracy. Ale nierównomierny silnik nie chciał chodzić, a teraz? No. No i dalej będzie śmigał. No. Silniczek chodzi elegancko. No. A, obrociki równe. Elegancko pracuje. Naprawiony. Jeszcze pojeździ. Dobra, na razie tyle z tego filmiku. To był zaległy.